Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj testujemy sobie WKDzika zerówkę energetyka o smaku kwaśnej maliny. Na pewno są to jakieś słodziki.
Mhm.
Substancje słodzące, sukraloza, acesulfam K. O, czyli najgorsze gówno jakie może być. Ale no cóż,
Acesulfam K, tak, to tak samo jak aspartam, sztuczny słodzik.
bardzo niszczący układ trawienia.
Układ nerwowy też. Tak, tak czy siak, stosować trzeba. No jak napój ma napis zero cukru, to zawsze wiadomo, że będzie aspartam.
Powiedz cenę.
Ceny nie pamiętam, ale coś na pewno około 6 zł. Bo energetyki podrożały.
Mhm.
Podatki w ogóle.
Dobra, usłyszmy to.
Och, jak browar.
O, jak ładnie taka para wychodzi, dym taki jakby. Nie wiem, czy będzie widać, już raczej nie.
<laughs> Widać.
Widać?
Mhm.
Aha, to spróbuj, kamerzysto.
Dobrze.
Teraz kamerzysta numer 2 testuje.
O.
Uwaga. Jaka nota? Dlatego
Ja to bym dał 7 na 10.
kwaśna malina, dobry pomysł.
Jak na kwaśną malinę jest bardzo słodkie, ale pyszne, zjadliwe. Tak.
Dobra, to...
Na dżina w sam raz.
O.
No. <laughs>
Teraz testujemy. Nie, to jest za słodkie, to nie jest kwaśne.
No absolutnie.
Kurwa, jaka kwaśna... Ale może lekko kwaśne jest, ale leciutko. Ta kurwa chujowo, bo to za dużo jest cukru. To znaczy nie cukru, tylko tych substancji dosładzających, tego gówna, syfu pierdolonego. Nie polecam. Miało być kwaśnie, a jest zbyt słodko. Kwaśność powinna być w tym napoju większa na pewno. Nie, jeśli ja bym stworzył ten napój, dodałbym więcej tego kwaśnego składnika, to jest pewnie sok z cytryny, bo tutaj pewnie kwasek cytrynowy, no tak.
Pasek cytrynowy. Nie. Nie.
No cóż, co mogę powiedzieć o tym napoju? Drogi, znaczy na energetyku, drogi, a w ogóle energetyk bez cukru, a cukier daje energię, to jest w ogóle bez sensu robić takie energetyki, po chuj. Cukier jest na pewno zdrowszy niż takie słodziki.
Jak za tą cenę jest Monster. Dobry.
Właśnie, jest Monster dobry. A taki WKDzik niby po polskie, ale kurwa powiedziałbym, że chujowe. Tego akurat nie polecam, no bo
Można prosić jeszcze o pokazanie składu?
można, jasne. Słodziki to jest najgorsze ścierwo, jakie istnieje. Nie pijcie takich napoi, bo zniszczy wam ciało w środku. Organy wewnętrzne.
Jak widać, kalorii też mało.
No co można powiedzieć, no, bardzo słodkie jak na kwaśne, więc mija się to trochę z celem.
Bardzo się mija z celem, to w ogóle nie odzwierciedla tego napisu na puszce. Kwaśna malina.
Tak jest.
W ogóle, absolutnie. Nie polecam tego napoju. Nota
Jaka nota?
4 na 10. 4 jeszcze co, tutaj to mogę dać minimalnie 4,5 na 10, ale nie, więcej nie dam, bo to powinien być bardziej kwaśny energetyk, a jest zbyt słodki przez te słodziki, które zostały tutaj dodane w zbyt dużej ilości. Także tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie tych filmów. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzedni film, na następne. Hej, siemanko, to Miazga16.
Miazga.
Cześć!
Miazga!